Siemaneczko moi drodzy, witam Was na kanale Tropikalnie jest fajnie. Dzisiaj zajmiemy się sadzeniem naszych alokazji i tam kilka sztuk też kolokazji. A więc tak, to są w sumie nasze największe alokazje. A więc tak, tutaj macie alokazję Portodore. Sobie wypuszcza nowego liścia. Następną alokazją jest alokazja Odora. Tak wygląda. I ostatnią alokazją tutaj z tego szpaleru alokazjowego <laughs> jest alokazja Kalidora. No to troszkę liście, to są stare liście jeszcze z zeszłego roku, popalone przez słońce, troszkę przez przędziorka, ale tu już też idą nowe. Więc tutaj będzie sobie taki szpaler alokazjowy. Miejsce będą miały takie troszeczkę zacienione. Miejmy nadzieję przez Maureliego i tutaj przez te basioczki. Więc idziemy dalej. Tutaj Wam jeszcze pokażę alokazję Bismanensis. Ona sobie będzie rosła w donicy. Jej nie będziemy sadzić do gruntu. Tutaj jest kolejna Portodora. Też sobie zostanie w donicy. Tutaj możecie zobaczyć, sorry za bałagan. Tutaj jest alokazja Borneo Giant. Więc idziemy dalej. Kolejna nasza malutka Kalidora. Ona też zostanie w donicy. Widzicie, listki wypuszcza. Tutaj będziemy sadzić do gruntu alokazję kukulatę. Ona mi się strasznie podoba w tym roku. Fajnie podrosła. Dużo wypuściła liści. Ogólnie elegancko. No i tutaj ostatnią alokazją, którą będziemy sadzić. Ja się śmieję, że to jest makroriza, ale to jest tak naprawdę Kalidora, ale jest no ogromna. Donicą ma jakieś 2 metry. A pod nią kolejna Portodora Gageana. Tutaj z lewej strony będzie sobie rosnął rącznik. Kolokazja esculenta i kolokazja Black Steam. No i tutaj z tyłu jeszcze alokazja Venti. Z tyłu będzie, bo ona jednak bardzo nie lubi, jak na nią pada bezpośrednio słońce, więc będzie schowana tutaj za tą Kalidorą. No a tutaj, jak mogliście zobaczyć na wcześniejszych filmikach, jest ten szpaler z kolokazjami i kannami. To będzie zakończenie tego szpaleru.
Więc ja się biorę za sadzenie. Pokażę Wam tam jakieś sadzonki, jak wyglądają korzenie. No i bierzemy się za sadzenie, bo jest tego troszeczkę do dosadzania. Tutaj możecie zobaczyć system korzeniowy od tej naszej największej kalidory. Nie jest jakoś mega specjalnie rozrośnięty. Nie była w dużej donicy. 30 litrów. I tak się prezentuje. Dołek wykopany, ziemia uniwersalna nasypana, więc sadzimy. No niestety sadzenie naszych alokazji przerwała nam burza z deszczem, albo deszcz z burzą, jak to woli. Więc na razie musimy się wstrzymać. Udało nam się posadzić tylko tą dużą kalidorę tam za płotkiem, ale tego teraz nie zobaczycie. Dogram wam później dalszą część. Naszą alokazję kukulatę, którą miesiąc temu przesadzaliśmy i zobaczcie, jakie fajne nowe korzonki już wypuściła. Dosłownie miesiąc czasu, a już taki fajny system korzeniowy. I ona również ląduje do gruntu, więc sadzimy. Powiem wam, no strasznie gęsta jest ta kukulata. A zaraz tutaj pod nią będziemy sadzić Hamolomenę rubescens. Chyba tak się nazywa. Jeśli przekręciłem troszkę nazwę, to przepraszam. Dosyć ciężka <laughs> nazwa do zapamiętania. Więc ona sobie będzie rosła tutaj pod nią. A zaraz obok ostatni banan, który nam został do posadzenia. Large seed.
Tomorrow.
Wczoraj przy sadzeniu nam troszeczkę przeszkodziła burza, więc dzisiaj się zabieramy do pracy. Drugi dzień. Pozostało nam do posadzenia tutaj te duże alokazje Portodora, Odora i Kalidora. I to już jeden wykop wstępnie wykopany i będziemy sadzić. No i mamy to.
Korzystając z okazji, sprawdzimy jeszcze, czy bananki zaczęły już coś wypuszczać w gruncie. Tutaj widzicie, liście szklarniowe dostały słońcem. Opadają. Tutaj wypuszczę jeszcze takiego maurela z liścia pokręconego, rozerwanego, ale to nic. Generalnie rośnie. Basioczki, które są już ponad tydzień w gruncie, wypuszczają sobie liście. I te liście już będą odporne na słońce. Także żyją, jest dobrze. I powoli nam to tutaj wszystko fajnie zarasta. Już się nie mogę doczekać efektu, jak to wszystko porośnie. Życzę Wam miłego weekendu. Trzymajcie się i do następnego. Cześć! Jak tu nagrywać? Jak tu nagrywać z takim niedobrym psem?